Przepraszam, Kirył.
Won z mojej głowy!
Zgiń, przyjmij Urgasza, oddaj mi swe ciało.
Nie! To moje życie!
Mm, ale przystojniak. Mogę skosztować?
Kabelet powiedział wyraźnie. Włos ma mu z głowy nie spaść. Mamy go poznać.
Gdzie ja u diabła jestem?
U diabła? Jesteś w Szeogu. To nasz dom. Twój też, bo stąd nie ma ucieczki.
Oczy ma jeszcze ładniejsze.
Nasz pan Kabelet kazał nam zaopiekować się tobą. Opętał cię Azkal, zaginiony książę zniszczenia.
Psia krew Sara! Jak się go pozbyć?
Książę musi w tobie pozostać. Mój pan nie chce go w Szeogu na wolności.
Dzięki za gościnę. Ale już sobie pójdę. Stąd jest jakieś wyjście. Muszę kogoś znaleźć, nim ona z niego skorzysta.
Kirył, panie mój, co robisz?
Ten miecz ma wysysać duszę. Właśnie zamykam w nim Togrula.
Kirył, to niebezpieczne. Miecz trzeba okiełznać, a ty potrzebujesz wszystkich sił na Askala.
No, dość zła wyrządziłeś moim bliskim, Togrul.
Kirył, co się dzieje? Askal, nie!
Isa, sukub o miękkim sercu. Wyrwę je z twych pięknych piersi i zaniosę twemu panu. Kabelet pożałuje swej bezczelności. Jak śmiesz mnie więzić w ciele człowieka? Jam jest Askal, władca zniszczenia, syn Urgasza, pożeracz dusz aniołów.
Kirył, błagam! Kirył, to ja!
Ksana, to znowu ja!
Kirył! Mogłeś zabić nas oboje.
Było blisko. Zabierz mnie do Kabeleta. Nie powiedział mi wszystkiego. Muszę złapać Sarę i to szybko! Sara, dlaczego? Zdradziłaś mnie. Sprzedałaś za jakiś miecz?
Kirył, wybacz mi. Nie skłamałam, lecz musiałam pominąć część prawdy, żeby mogła się stać wola Elrata. Wybacz mi.
I kiedy wszystko ma się zawalić, dwóch moich książąt skacze sobie do gardeł. Jakby ktoś próbował pokonać nas od wewnątrz. Lady Irina sprzeciwiła się mnie i swoim obowiązkom. Zdecydujemy o tym.
Hazuma Kasi.
Nie! Wasza wysokość to jeszcze dziecko!
Ojcze, takiś pewny? To rozwiąże wszystkie nasze problemy.
A myślałem, że znam cię lepiej niż inni.
Kirył, skąd czerpiesz swoją moc? Komu służysz?
Nie służę nikomu. W mojej duszy jest uwięziony demon i chcę się go pozbyć. Próbuję tylko odzyskać moje życie.
Nie rób ze mnie idiotki! Jak zabicie matki Namtaru miałoby ci pomóc w wydostaniu demona z ciała?
Ciociu Sfeltanu, matka Namtaru rozmawia z tobą, a ty ją rozumiesz. Gdzie jest niewidoczna biblioteka?
Biblioteka jest dobrze ukryta. Nawet jeśli kiedyś znałam jej położenie, to jej magia sprawiła, że zapomniałam. Anastazjo, przemów bratu do rozsądku.
Anastazja? Ty nie żyjesz?
A ty stałeś się demonem!
O, jeszcze nie. Muszę znaleźć Sarę. To ona mi to zrobiła.
Kirył, obiecuję, pomożemy ci. W naszej rodzinie przelało się już za dużo krwi.